To jest życie, w którym działamy i się boimy. Ja wiem, co to znaczy nie móc. Jakiś czas temu też tak miałam. Miałam jakąś listę sukcesów, ale miałam dłuższą listę porażek. I kiedy patrzyłam na swoje pomysły, na swoje marzenia, ja widziałam tylko swoją listę porażek. I przez pryzmat tej listy skazywałam każdy pomysł na przegraną. Ja nawet nie zaczynałam. Ja nie działałam ze strachem, bo ja się bałam, że mi nie wyjdzie, że zawiodę, bo przecież ta lista jest długa, no to raczej na pewno mi nie wyjdzie. To po co próbować? I dopiero teraz, kiedy ta spirala się nakręca, ale ta druga spirala, ta spirala małych sukcesów i doceniania siebie za te małe sukcesy, to ja dopiero widzę, że faktycznie boję się i działam. A jak boję się i działam, to działam więcej. I znowu się boję, i znowu działam, i znowu, i znowu, i robię coraz większe rzeczy. I nawet nie wiem, kiedy robię rzeczy, o których mała Julka by w życiu nie pomyślała.